Witaj, Maddoxie. Ten filmik jest ze specjalną dedykacją dla Ciebie. Wiem, jak bardzo uwielbiasz Charizardy, dlatego postanowiłem w tym filmiku pokazać kolekcję właśnie tych wspaniałych, ognistych smoków. Zacznijmy może od jednego z najstarszych elementów. Pokemon Trading Card Game Booster Pack Base Set, podstawowy pierwszy set właśnie kolekcjonerskiej gry karcianej Pokemon. Ten Charizard jest niesamowity. Jego art jest wręcz wspaniały. Ken Sugimori spisał się na medal. W pierwszej serii można było trafić Charizarda. Był on jako czwarta karta w serii ze 102. Już Wam pokażę, jak ona wyglądała. To jest właśnie ten Charizard. 120 HP, Pokemon Power, Energy Burn oraz atak za 100 Fire Spin. Ta karta w mojej kolekcji była od paru ładnych lat. Jak była promocja na boosterki base setu, kupiłem chyba 7 sztuk i akurat w 7 boosterkach trafiły mi się dwa Charizardy. Właśnie dwa z nich są tutaj przedstawione w tej takiej specjalnej ramce Trading Card Game, która była dostępna jedynie w Stanach Zjednoczonych na jakimś turnieju, jak pamiętam. Była możliwa do zdobycia. Teraz to jest bardzo trudny do w ogóle zdobycia egzemplarz. Będąc na turnieju Arena Cup w Berlinie, wymieniałem się z wieloma graczami, w tym, że właśnie wspominałeś na pewnym forum, że chciałbyś bardzo Mega Charizard Boxa. Spójrz, co ja tutaj mam. Jest to niemiecka wersja Charizarda w formie karty ponadwymiarowej EX. Właśnie tak się ona prezentuje. Mega Glurak. <laughs> Jego atak Feuerrota Sturzflug.
Tak, za 300 punktów życia. Udało mi się ją zdobyć, wymieniając za zaledwie Darkraia Full Art ponadwymiarowego, zwykłego Darkraia Full Art, małego i Giratinę. Z tym, że dostałem jeszcze niemieckiego Charizarda czarnego, który jest na samym środku tutaj. Mega Glurak EX. Dodatkowo w boosterkach udało mi się... Nieprawda, nie udało mi się zdobyć. Tego mam od Jojo, tego mam od Petera. O, ciężko było się zamienić. Jeszcze tego mam od kogoś z wymiany, jakiś koreański, tak samo jak ten z serii Legendary Treasures koreański. I kolejne dwa Mega Charizardy, tradycyjne wersje oraz boosterka Charizard EX. Tak one ładnie się prezentują. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mam reprinta z base setu, to jest seria Stormfront. Tylko mam go gdzieś schowanego. Aktualnie nie mogę wam go pokazać. Myślę, że na tym bym zakończył ten filmik. Jeśli macie jakieś karty z Charizardami, no to ja się za nie bardzo chętnie zamienię. Wiem, że będzie trudny do zdobycia Shining Charizard. Wszystkie karty Shining zresztą są ciężkie. Nie mówiąc już o Crystal Charizardzie. Charizardzie. Mój język się plącze. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam Cię, Maddoxie, jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie. Cześć.